Witam się z Wami w kolejnym filmie. Dzisiaj zrobimy takiego vloga pewnie, bo powiem Wam, że już byliśmy dziś rano, jest godzina dziesiąta trzydzieści, a o dziewiątej byliśmy z Rafałem na U S G, takim połówkowym. I już znamy płeć, w sensie, w sensie płeć jest tu na karteczce. Pan doktor dobrze zabezpieczył i będziemy robić torcik. W sensie ja już upiekłam biszkopt, a pani operator zapewni wnętrze w kolorze odpowiednim do płci, tak? Co, łobuzie? No, także ja teraz placki smażę, aby mi się nie przypaliły. Weźcie. Oj, chyba się przypalił. Takie placuszki bananowe zrobiłam. O nie, jest git. Także takie placki bananowe tutaj sobie smażę. No, widzicie, jakie fajne, delikatne, bezglutenowe z banankiem. Także e, zaraz ogarnę, jeszcze muszę kupić niebieski barwnik, bo mamy tylko różowy, niebieskiego nie mamy, a to no, nie wiadomo jaki kolor w środku będzie potrzebny, więc trzeba mieć dwa. E, no i tak, i dzisiaj się dowiemy w końcu. Z Dzidzisiem oczywiście wszystko w porządku, na szczęście, także tak. I co, Luna, chcesz brata?
Mhm.
Czy siostrę?
Mhm.
Mhm, bez różnicy. Chcesz Dzidzi, tak?
Mhm.
Tak? Będziesz super siostrą?
Mhm.
A jaką będziesz super siostrą?
Tu.
Tu? Okej, no. Także ja jeszcze zrobię podróż po właśnie mm, po barwnik do sklepu i jeszcze muszę kupić kwiatka, bo mam plan kupić dla Rafała na walentynki kwiatka w doniczce. Tak, nigdy mu kwiatów nie kupowałam, to kupię w doniczce, bo on ostatnio ma fazę na kwiatki i sadzenie wszystkiego. Także zapraszam Was do oglądania filmu. I teraz patrzcie, prezentacja brzucha w dziewiętnastym tygodniu.
Mama.
O taki. Taki brzuszek. Widać coś? Widać. O. Także, a z przodu to jakby nie było, nie? No.
Mama.
Tak.
Mm.
Chcesz to?
Mhm.
Zobaczcie, chyba teraz widać na tym białym tle. Także ta, taki brzuszek sobie rośnie. I ruchy już czuję. Już jakoś od dwóch tygodni, może nie, jakoś od tygodnia dwóch. Także coś tam na dole w brzuchu mi bulgocze. Jakiś bobas. I dziś się dowiemy jaki. Czy boy, czy dziewczynka. A. I dawajcie znać w komentarzach. Ja jeszcze nie wiem, wy jeszcze nie wiecie, jak to oglądacie, co myślicie. Czy jest to chłopiec, czy dziewczynka.
Komentujcie. I na koniec filmu się razem wszyscy dowiemy. No, także obstawiajmy. Ostatnio jak byłam w ciąży z Luną, to e, zrobiłam ankietę na Instagramie. Dzisiaj pewnie też zrobię, tak dla zabawy. I wszyscy obstawiali chłopca, a była dziewczynka, więc no zobaczymy, czy Luna będzie miała siostrzyczkę, czy chłopczyka. We'll see. Ale też podobnież nie będzie to łatwa zagadka, yy, bo na kartce nie jest po prostu napisane chłopak, dziewczyna albo dziewczyna, chłopak, tylko na kartce jest jakiś symbol płci. I to chyba nie ten klasyczny symbol, co wiecie, każdy zna te kółeczko z tym i ksikiem i z tą jakby strzałką. Według Rafała to nie jest ten taki banalny symbol, także pani operator, dawaj znać, jak ci pójdzie <laughs> rozkminianie tego um, i szukanie w necie. Chyba że nie będziesz musiała szukać. Mm. No ja, ja jestem ciekawa, co jest tam w tej karteczce, ale pan zabezpieczył. Nie da się pod światło, ale nawet bym nie sprawdzała. Nie będę sprawdzać, bo y, po to robimy ten torcik i niespodziankę. Tak, z Luną nie mieliśmy niespodzianki, bo było z krwi. No i nie miałby kto nam zrobić tej niespodzianki w Belgii, także tak.
Mama.
I jak już jesteśmy tutaj w kuchni i śniadankach, to patrzcie ten jogurt, jak znajdziecie go, to nie patrzcie, nie, nawet jak wam to, jak jecie laktozę i w ogóle, to nie patrzcie na to, że on jest bez laktozy, tylko kupujcie, bo to jest naprawdę przepyszny jogurt. On jest najlepszy na świecie. On jest taki kremowy, śmietankowy, że mm, jak taka śmietana osiemnastka, wiecie, tylko to jest lżejszy, jest naprawdę najlepszy jogurt na świecie. Jak do y, mango na przykład, o sobie jego spożywam, to mm, jakbym go jadła właśnie taki mm, ze śmietanką. Pycha. Zobaczcie, to cudo. Jogurt, mango i placuszki bananowe a la pancake'i, ale bez cukru, z miodkiem troszkę. Co, ty już nie jesz?
Hello.
Ty już nagrywasz? A czemu to jest tak krzywo w ogóle jakoś trochę?
To będzie widać na filmie, nie? To widać, że jest brudny.
Ja, ja.
Nie, ty, ty zaraz też, tak.
Ja.
Brudny, co?
Jezu, prześwituje różowy. Ej, nie, ty nie dotykaj, musisz czekać.
Zaraz się dowiemy, czy będziesz miała brata, czy siostrę, co? Patrz, dawaj.
Zawał.
O tak, trzymaj, łap tutaj.
To tak gdzieś z boku?
O tak.
Poczekaj na trzy, cztery.
No to trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Aaaa, padzie brat! Uuu! Chcesz jeść? Mm? <laughs> Patrz, mama płacze, będziesz miała brata.
Coś się cieszy.
Już? Tak? Tak, już. Niebiesko. Ekstra.
Justyna mnie tak nastawiała dzisiaj jej odpowiedzi. Boże. No bo nie chciałam, żebyś wiedziała. I co to będzie?
Łyżkę do tego trzeba.
Sikanie przy pampersach.
Tak.
Jesus.
Trzymaj.
No wow.
Nie.
Jest takie milion domysłów, jak ten powiedział, że, na, że nie trójkąt, nie Rafał, pamiętasz coś, że podpowiem, że nie trójkąt. Ja tak myślę, aha, trójkąt, czyli męskie na kiblu, to takie, mhm, wiesz, że takie oznaczenie zaszyfrował.
Mm. Gdzie jest kartka od pana doktora?
It's a boy, no właśnie. Jezus, to wygląda jak jakiś penis. <laughs> Jezus, jak on to...
Mówiłem, że narysował. Patrzcie, bo pan nam lekarz narysował, nie?
Boże.
Tu, tu do jeden kamień.
Pan, który robił U S G, to jest płeć.
Tak. To jest płeć według pana lekarza, pana e, operatora ginekologii. Tu.
Brawo!
Ładniej to wyglądało, jak on tam rysował. Myślałem, że coś ładniejszego narysował. <laughs>